Siódmy to ten, gdzie się ucieka.
Ej, co się dzieje? Jestem na piątym i ja nie wiem, co ja robię, Rysiek. Wow, co jest? Wow, spokojnie, spokojnie. Tak, to jest druga część. Wreszcie wróciłem do tej gry Happy Wheels. Druga część. Dlaczego to pojechało tam? Gram z Ryśkiem. Ja nie wiem, co się dzieje, ja nie mogę. Jestem jakimś.
Widzę, co tu się dzieje.
Ja nie wiem, co się, Rysiek, tu dzieje.
Ja nie mogę.
Ja też nie mogę.
Gdzie to?
<laughs> Dlaczego to jest? Dobra, spróbujmy przejść to, tylko jak zawsze jest reklama jakaś.
Pacanku.
Coin Master.
Ja przechodzę piąty poziom.
No Coin Master, jak.
Ale szybko, speedrun!
O nie, Timmy wypadł.
Milion kawałków jedzie.
Jeszcze się jak Timmy wypadł, co się ze mną dzieje? Robię 1000 flipów na sekundę.
Butterflip!
A mogę tak robić?
Dziecko mi wypadło!
Nie krzycz tak.
Dziecko mi wypadło.
Ja wiem. To jest bardzo smutne. Wow, co to było? <laughs> Dlaczego mi tyłek krwawi?
Czemu tyłek? Nie, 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 o, o.
Ciszej, Rysiek. No tyłek mi krwawi. Ja nie wiem, dlaczego zacząłem od. Ej, już mi nie. <laughs> Mam dziurę w tyłku. Nie.
O, co to było?
O, ty też tu jesteś. Ta sama mapka. No ja też gram. Sobie tam.
A ja w ogóle mi krew nie leciała.
<laughs> Mi z tyłka leci. I mam taką dziurę. Bo ja też tu zginąłem. Bo nie zauważyłem tego. <laughs> Co? Dobra.
Dobra, teraz speedrun.
Tak, ja też robię speedrun. Pyta, pyta. Ja nie wiem, zacząłem speedrun od zginięcia. Fajnie.
Nie, no jak ja jadę?
<laughs> Jest.
Nie, nie, wypadłem!
Rysiek, ciszej.
Wypadłam.
Nie! Co się stało? Walnąłem cię?
Musiało to boleć.
A myślę, że coś ci się stało. Ej, mam Timiego jakoś! Nie wypadł mi tym razem! Dawaj, Timi, jedziemy na solówę, dawaj! Dobra, o kurde, to była. Nie! Nie wybuchaj, bo zaraz mi tyłek będzie krwawić. Dobra, let's go!
W, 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 P, C, S, B, W, D, D. Speedrun, dym, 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 dym.
Nie! Nie! Aby taki chipsy.
Dobra, Timi, jedziemy.
No jadę już.
Timi, jedziemy.
Nie! Co?
Ale mina!
Dobra, jestem creeperem znów.
Wypadł.
<laughs> Dlaczego ty tak?
Dobra, ręce mi wypadły.
Jezu! Dlaczego ja tak dziwnie jadę? Dobra, spadaj, Adam. Nie! Adam! Damn it! No i straciłem Timiego. O nie. Timmy! Proszę, pomóż mi.
Co jest?
O!
Drum, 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 drum.
No i patrz, ja robię taki speedrun, że nie mam już ręki, druga mi się no chwieje i no jadę jak jakiś no opętany, znaczy jak creeper. Kurde, nie mogę.
A ja robię taki speedrun teraz. Bo wypadam z tego.
No i druga mi odpadła, no i patrz, to jest takie.
A ja robię taki speedrun robię.
O nie. Co się... To nie jest family... To w ogóle nie jest family friendly gra.
To nie jest dla dzieci.
Na pewno. Jak mnie ten rozwaliło.
Timi, Timi!
Wiesz w ogóle...
Timi, dziecko!
Wiesz, co ja pamiętam z tej gry?
Co?
Tylko Timiego pamiętam z tej gry. Nic innego. I może pierwszy level ten.
Mózg mi wypadł.
Nie.
Dobra, ja robię speedrun. Ja tak
To ja też robię speedrun.
Ja tak mocno tu naciskam, że nie wiem.
Let's go! O kurde, ale to było dobre. Wow! Co? Co to? Timmy! Timmy! Nie opuszczaj mnie! Timmy!
Timi, nie opuszczaj mnie! Timi, jadę!
Nie! Timmy wrócił!
Nie, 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 nie.
Oh my god, naprawdę.
Nie, nie, no proszę, proszę, wysiadaj z tego.
<laughs>
Dobra, jedziemy, jedziemy.
Dobra, ostatni raz gram w tą grę. Znaczy w tą mapkę, bo mnie już wkurza.
O, to musiało boleć. Nie, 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 zatrzymaj się, zatrzymaj się, don't.
Czekaj. Lej. Czy z tego woda leci?
Ała, to musiało boleć. Nie, nie, proszę, proszę, nie.
No, na pewno. Nie tak nie krzyczeć. Dobra, let's go! Oś ty, oś ty, oś ty.
Let's go.
Let's go!
No.
Co się... <laughs>
Timi, pomożesz mi? O, nie, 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 nie. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy.
Ej, gdzie Timmy? Nie, Timmy tam na ten backrooms poleciał. Coś...
Ja też. Nie, nie. O, dupa mi się chyba trochę.
<laughs> Dupa mi się chyba.
Nie, nie, nie.
Wow! Wow! Wow!
Co ja robię? A to mamy poproś, bo ja nie wiem, gdzie są pierniczki. Aha.
Gdzie ja jestem?
Ej, dlaczego? <laughs> Jak mi się połamała? Jezu, stop, ile tego tu jest? Proszę. Tak!
Tak!
Boże, co się ze mną dzieje?
Nie!
Adam, co ty odwalasz?
Widzowie, ja przeleciałem start. Nie! Chodziło mi to. Muszę zabić tą grę.
Ja nie wiem, Rysiek, co ja robię. <laughs> Ale udało mi się przejść te...
Ostatni raz gram w tą grę.
A! Nie! Jezu, ja zginąłem.
Timi, ratuj mnie!
Ej, powiem ci tylko jedno. Jest! To ci powiem, że wygrałem.
A ja przeleciałam to.
Cały to?
Tak, i nie dostałem tego.
O nie, ale to jest nie fart.
Przejścia.
Ale to jest nie fart.
Ja to...
Współczuję. Współczuję.
Dobra, widzę, gramy sus tą mapę i ona jest bardzo sus.
Och boy!
I na początku musieliśmy na pół...
Wow, co tam wybucha? Dobra, jedziemy, szybko, speedrun. To jest Among Us, to jest prawdziwy Among Us.
Widzowie.
Czekaj, to jest
Nie!
Ale miałem na to wjechać! Ale to było głupie.
Ale to
Na pewno to musiało być.
Dobra, idziemy.
No, szybko, szybko.
Dobra,
Nie.
za wysoko.
Co to było? To daleko?
Nie, nie.
A! Jezu, co się dzieje ze mną? Adam, co ty robisz, no? Ej, co to tak...
Co ja robię?
Jezus. Ja też nie wiem, co ja robię. Ja tym gościem nie mogę sterować nawet.
Co ja robię? Nie, co to jest? Dobra, uciekam od Sika. Timi, my to razem przejdziemy.
<laughs>
Timi, my to razem przejdziemy. My to razem przejdziemy.
Co ty jakieś, no właśnie ucieka przed Sikiem, co jest?
Timi, my to razem przejdziemy.
<laughs>
Nie, no w takim momencie...
Oż ty.
Timi, Timi,
Dobra, jedziemy.
przeszedłem to!
No ty głupi...
Przeszedłem to. Dobra, siódma. Siódma? Co to jest? Nie, nie, nie.
Jezu, co tu się dzieje?
Nie, nie.
Tak, to jest Seek Chase. I co tam?
Face.
<laughs> Chic, chic, chic chase, chic chase. Co to?
Jezus Maria! Helen właśnie najechała moją wioskę w Coinmaster!
Jezus Maria. Ale to jest głupie. Boże, kto tworzy takie? Jezus Maria. Początek reklamy. Jezus Maria.
Stoi.
Co to jest?
Nie wiem.
Dawaj, daj mi to przejść. Dzisiaj przechodzimy całe wszystkie levele. Naszego.
Przechodzę 10. poziom. Ja nie jestem nubem, tylko oglądam Robloxa.
Szkibi, jesteś? <laughs> Synku, bo zaraz to wybuchnie. Let's go!
Teraz Six będzie coś.
Six, nie, zaraz będzie.
Twoja ulubiona piosenka.
O, nie.
Twoja ulubiona piosenka.
No jedź! Co ty robisz?
Widzę zaraz.
Ale co tu się dzieje? Co tu się...
O, jaki mi się.
Tak! Jeszcze win robiłem, co jest? Razem z teamem wygraliśmy. Jak to jest możliwe? Dobra, jedziemy. Siódmy level. Nie wiem, dlaczego nie gram w... Shark! Shark Bite normalnie.
Że ja biorę trzeci level i się nie cackam.
<laughs> Aha, fajnie. To w ogóle nie jest związane z tym.
To nie jest dla dzieci. No co jest?
No
Znów!
nie! <laughs> Nie, nie gram w ten level. Idę w jakiś inny.
To najgorszy level.
Idę sobie zagrać w
Inną grę.
dziewiąty. Co to? A grałem chyba w to, pamiętam. Aha! Tak szybko odpadłem? Ja w ogóle nawet nie zacząłem grać. Kliknąłem guzik i zginąłem. <laughs> Dobra, jedziemy. Siu, pa, para, papier.
Nie, nie.
Muszę tam wpaść, okej. Dlaczego?
Widzowie, teraz co coś dziadka.
O, właśnie, dziadka też zaraz.
Ej, nie, ja to nie Grażynka, bo to nie Grażynka, to to.
Wow! Co to było? Dobra, dziewiąty level jest zarąbisty po prostu.
Teraz.
Grzesiu, co ty robisz? Swojego syna zostawiłeś, jak tak możesz?
Jezus Maria. Oho. Okej, fajnie. O, ja grałem też ten level, tak. Który to jest? Ej, który to jest level?
Ten. Pokażę.
Angry Birds? Angry Birds?
Ten, patrz, siódmy.
Siódmy. A, to ja go przechodziłem, ale nie wiem, czy mi się... Mam tutaj jeszcze tego pogo. A w tyłek mi się wbiło! Nie!
Jedziemy.
Dobra, Escape to jest Sick Chase.
Jezus Maria! Helen właśnie najejechała moją wioskę w Coinmaster.
To tutaj silnie mu pomaga. Wioska gracza Helen? To nie jest Helen. To w ogóle nie jest...
Wsiadłem do auta.
No i do widzenia. Jaki to level? Bo też zagram sobie.
To siódmy.
Też siódmy? Dalej? <laughs> Dobra, no to idę.
Patrz, wiesz, jak możesz wejść do auta? O tak.
O, to było dobre.
A teraz trzeba wyjść z auta.
1000 IQ. No nie, dlaczego ty nie jedziesz?
Wysłem z... No nie da się!
Dobra, let's go.
Wychodzę z auta.
Nie!
Wyszedłem z auta.
Szybko! Oh my god! Nie, tam wracaj, wracaj.
O nie. A co chcesz w ten level siódmy?
Tak, już.
O.
Musiało boleć, wszystko musiało boleć. Czekaj, co to jest?
Może drugi level pani Grażynki?
Dlaczego nie mogę? Aaaa!
Infekcja.
Jak infekcja.
Skok! O nie, pani Grażynka odpada za Mongusa. Nie, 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 nie. Pani Grażynka chce się. Zostawcie łapkę w górę dla pani Grażynki. Puu. Puu.
Ej, jak ja miałem to zrobić?
Puu.
Dobra, idę w siódmy level grać. Gdzie jest Grażyna? Grażyna, gdzie jesteś? O, dzień dobry. Nie, nie szósty. No dobra, może być. Aha. Ale co? O, w śmietniku? Ale jak ja miałem grać? Jakby poruszać się tak?
Ja nie wiem, jak to się gra.
Aha.
A to trzeba poczekać do kupy jasnej.
Ej, dobra, zrobi to? Nie, nie zrobiła. Myślałem, bo jedną już zrobiła, ale nie wiem, tak dotknęła. No szybko, jedziemy, jedziemy.
Nie.
Co ty robisz?
To nie jest family friendly, to jest po prostu, ja nie wiem, co to jest. Dawaj, Grażyna.
Grażyna.
A teraz się uda?
A jak ja kto ją nazwał Grażyna?
Ja. Znaczy ja wymyśliłem takie.
O!
To jest Grażynka.
Grażynka się. Co to Grażynka?
Dlaczego chwila i odpada głowa?
Jedź!
Nie, ja wychodzę z tego levelu. Ja idę grać właśnie w siódmy. <laughs> Co to było?
Ała.
Grażyna, żyjesz?
Nie.
No samochód.
Grażynka nie żyje.
No bo jest głupia.
Ała.
Umiesz jechać czy nie umiesz?
Nie wiem.
Czy ja pytam ciebie.
Tak.
Okej. To teraz cię zabiję. Podnosić na głowie się podniosło. Aha, ja wiem, dlaczego ten samochód już nie jedzie.
Boże, to nie
Halo? Co to jest? Jakiś trap. A, bo ja miałem. O Jezu, dobra. Ja grałem w Murder Mystery?
Dobra, ale ja muszę podłączać telefon, więc to koniec.
To nie jest telefon.
<laughs> To jaki telefon?
To jest Skibidi Top. No, a teraz będę kończyć. Fajny odcinek nawet, nie wiem, głupi trochę.
A wiesz, ile ja ten wrzucam Happy Wheels na YouTube i go oglądałem.
Dobra.
Nie.